W tej chwili pojawia się właśnie Paweł Trela, wjechał tym samochodem, który wygląda na tak, jakby miał już kilka kontaktów z twardymi przedmiotami i rzeczywiście miał już kilka kontaktów z twardymi przedmiotami, głównie oponami jadącymi w okolicach Spa. Mamy również Maćka Bochenka, który wyjątkowym samochodem, autem słynnym, Nissanem Skyline wjeżdża, a to jest Nissan Skyline Jakuba Słomki i Marka Krzywowskiego, czyli kolejnych dwóch bardzo znanych zawodników driftowych, którzy startują w barwach jednego zespołu GTR. Tutaj w wersji bardzo specjalnej, bo pozbawionej napędu na przednią oś, z napędem tylko na tył. No i zobaczmy teraz, jak wygląda ten balet, który przygotowali nam kierowcy driftowi. Oni zanim zaczną się rozpędzać i zanim te zakręty będą pokonywać długimi bokami, będą sobie trochę po prostu osuszać tego toru, który nie jest torem jeszcze najbardziej przyjaznym drifterom.
Mało brakowało.
W tej chwili na ten szeroki plac na toru drift wjechał Piotr Jankowski, to lider Mistrzostw Polski w driftingu, jeden z najlepszych, ale jednocześnie najmłodszych zawodników, bo dość długo stawiał pierwsze kroki w drifcie, w zeszłym roku zabłysnął, a w tym roku jest nieposkromionym już liderem klasyfikacji generalnej.
O! Czyż takie styki?
Oczywiście do dyspozycji znów auto jedyne właściwe, czyli Nissan 200 SX w nieco starszej wersji, ale wciąż bardzo dobrze sprawującej się na torach driftowych. Mamy tutaj również auto niezwykłe, mamy Mazdę model MX-7, który wyjątkowy, i jeszcze bardziej wyjątkowy, bo Krzysztof Terej, który podróżuje bokiem tym samochodem, zdecydował się na zamontowanie do niego innego, znacznie mocniejszego niż wagi silnika. To jest silnik bokowy, rzędowy, ale rozwijający grubo ponad 500 koni i jest to 500 koni, które właściwie w dowolnej sytuacji potrafi postawić ten samochód bokiem, a następnie daje się kontrolować i umożliwia jazdę właściwie tak długo, jak starczy opon. Nissan GTR z dwójkę. A teraz proszę spojrzeć, jak oczywiście zupełnie bez trudu te samochody zrywają przyczepność, jak łatwo dają się prowadzić wyłącznie za pomocą pedału gazu. Tutaj kierownica zawodnikowi jeżdżącemu w drifcie służy wyłącznie do tego, żeby poprawić to, czego pedał gazu nie jest w stanie zrobić. A poza tym po prostu kręci się w odwrotną stronę, aby samochód każdy możliwy zakręt pokonywał długim, płynnym oślikiem, co szczególnie trudne jest, kiedy jedzie się wolno, bo jadąc wolno raczej rzadko zdarza się, aby zerwać przyczepność Tymczasem tutaj nieprawdopodobnie płynnie, tym razem właśnie Piotr Jankowski i Krzysztof Terej udają, że ścigają się tymi swoimi samochodami.
Ale duże samochody fajniej wyglądają.
Oczywiście zawody punktowe również punktowane są w sytuacji, w której zawodnicy jadący w parach wyprzedzą jeden drugiego. Natomiast nie zdarza się to aż tak często, ponieważ ten, który jedzie z przodu, zwykle bardzo pilnie broni swojej pozycji i jest to obrona najczęściej ograniczona tym, że poświęca się w styl taki krótki który też nie są w tych samochodach driftowy, natomiast jest elementem istotnym z punktu widzenia aerodynamiki auta.
Trela ten kurwa dobrze zapierdala. No. Najbardziej mi się podoba z tych, wiesz? Który? No.
No wyobrażam sobie, że żałują, że nie mogą wrzucić czwórki i piątki w swoich samochodach, ale warunki mamy takie, jakie mamy. O, demonstracja nadmiaru momentu obrotowego. Kuba Skomorucha, popularny Skomo, bo tak nazywają go koledzy z zawodów driftowych. No widać, że opanował mechanikę swojego Nissana na tyle dobrze, że bez mrugnięcia powieką jest w stanie przenieść na asfalt całą moc tego samochodu.
Widziałeś, jak koła wyłożone to?
Jeżeli chcesz przejechać tor Verva Street Racing w samochodzie wyścigowym,
Zawsze w gotowości, zawsze w pracy. Ja tutaj się tak przeglądam te kwity, co tutaj się będzie jeszcze działo, no i po prostu sam nie jestem w stanie się w tym wszystkim połapać, bowiem atrakcji mam tutaj co niemiara. Teraz, szanowni państwo, finał. Których moc czasami przekracza grubo ponad 500 koni mechanicznych. Bardzo szybkie Ferrari 458 Italia, które miałem przyjemność testować na niemieckiej ziemi. Będą Ferrari California, będzie Ferrari 599 GTO. To wszystko.